Rozpoczynamy 30-31 maja, tutaj oczywiście na lotnisku Aeroklubu Częstochowskiego. Rozpoczynamy pierwsze zawody tegorocznej Ligi Motoparalotniowej na Pararudnikach, czyli mamy olbrzymią imprezę, przede wszystkim targi lotnicze, ale też oczywiście wszystkie imprezy towarzyszące i między innymi zawody ligowe. No i spodziewamy się tutaj kilkudziesięciu pilotów. Myślę, że powinniśmy mieć około 30 zawodników, którzy będą startowali w pierwszej edycji tegorocznych zawodów. Mamy zaplanowane 5 edycji, a to będą pierwsze zawody w tym roku. Latamy tak jak zwykle, czyli latamy konkurencje ekonomiczne, konkurencje nawigacyjne i konkurencje sprawnościowe. W związku z tym, że jesteśmy w tej chwili przed rozpoczynającymi się 27 czerwca Mistrzostwami Świata slalomowymi, które się będą odbywały w Legnicy. Myślę, że kadra głównie będzie tutaj ćwiczyła slalomy, a zawodnicy będą latali konkurencje ligowe. To jest trzecia edycja zawodów organizowanych tutaj w ramach ligi. Dwukrotnie też odbywały się tutaj Mistrzostwa Polski. Zresztą Aeroklub Częstochowski jest aeroklubem, który bardzo sprzyja pilotom motoparalotniowym. Zresztą tutaj bardzo silna grupa, sekcja pilotów mikrolotowych motoparalotniowych działa w tym aeroklubie. I to będą kolejne zawody. Lubimy tu przyjeżdżać i w tym roku również zaplanowaliśmy na koniec lipca, początek sierpnia Mistrzostwa Polski, które się tu będą odbywały, czyli to będą 17. klasyczne motoparalotniowe i trzecie slalomowe zawody, czyli w lipcu kolejna impreza dla pilotów motoparalotniowych.